Cześć, siemanko, z tej strony Props Gamer, witajcie w kolejnym odcinku z Farminga dwa tysiące dwudziestego drugiego z serii Od Farmera Do Bambera, a w dzisiejszym odcinku sprzedaż plonów zimą. Zapraszam do oglądania. Jest ze mną Pawlak.
Elo.
Pawlak tam grzeje Ursusy <laughs> i inne, i inne ciągniki.
To już grzeje.
<laughs> I jest też z nami sąsiad y, Andrzej. Gdzieś.
Siątkę nie odpala.
Dzień dobry.
Rafał.
Kurde, ciągnik. Widzowie, ciągnik nam już na samym wstępie nie odpala, pokaż. W gara- niby garażowany nie może odpalić. No w sumie minus jedenaście mrozu mamy. O kurde, ale problemy będą z odpaleniem silników. Dobra, yy, dobra.
Wy, zejdź, zejdź. Ty jeździsz M T Z sześćdziesiąt z rzutnikiem?
Tak, ja, ja sześćdziesiątkę biorę.
O, patrz, M T Z stoi pod wiatru i szybciej odpalił, nie?
Tak? <laughs>
No, dobra, wyjeżdżam. Ale tylko wiesz, ja jadę po przyczepę.
yy, ja to biorę tą zwykłą przyczepę.
Zamykaj, zamykaj tylko. Nie, ja biorę, ty, ja biorę przyczepę, a ty bierzesz rzutnik.
Nie, ty masz więcej koni, to ty musisz wziąć yy, rozrzutnik, bo...
A co ma więcej pakowności?
Nie wiem właśnie. Co jest ci... Rozrzutnik mam wziąć?
Bierz rozrzutnik. Bierz rozrzutnik.
No to widzowie, że lecimy z, z rozrzutnikiem.
Będzie lepiej wyglądało.
Ogólnie mamy taką niby zimowy odcinek, ale nie do końca zimowy. Trochę tam sypia. Tak próży delikatnie można powiedzieć.
Dobra, niech się, jak się grzeje M T Z-cik.
Eee, tak. Hmm. Więc co sprzedajemy?
O, ale mówiłem ci, zamknij stodołę, bo tu sąsiady się wkradną.
No sprzedajemy... W... Co na pewno, tam nie ma co kraść.
Póki co to ja patrzę, że mam gdzie indziej pług. To ciekawe, kto do kogo się wkradł.
<laughs>
Ja ci póki nie brałem, mam swoje.
Dobra, to tak, Pawlak, tutaj chodź, podchodź. Yy.
To czekaj, to mi może podczepić, Rafałku.
Bo ja, kurde, a, rękę zdrętwiałam. Ja pierdolę.
<laughs> Ha.
Aj. Ręka mi boli, kurde.
A, a, a mówiłem ci, o, a ja ci mówiłem, nie wal tyle konia, nie wal tyle konia, a ty dalej.
Cały, cały, cały dzień dzisiaj szpach, szpachlowanie sufitu było. No, ty cię pojebało chyba. <laughs> Jak to kurde się otwiera?
Zejdź mi stąd, wyjdź, wyjdź od tego.
A, dobra, już, już ogarnąłem. Już ogarnąłem. Dobra. Mm.
Jeszcze źle podjechałem przez ciebie, Rafał.
Ja nie wiem, czy ja dobrze podjechałem.
Dobra, zejdź, patrz, ja ci pokażę. No, ale ty jesteś...
Dzięki.
Ciągnij się.
I tak widzowie, wejdziemy w escape na chwilę, zobaczymy co tu jest do sprzedaży. Ogólnie mamy styczeń, zimowy odcinek, więc no to sprzedajemy na pewno owies. Zobaczę, czy się zmieści mój owies cały. Yy...
Kurde, nie mogę... Weź tu tą brzozę, trzeba ją wyciąć.
Bo dur, durniu skręcać nie <laughs> umiesz.
Nie, bo się po prostu zamyślam i ja myślę, że ja jadę za brzozę.
Dobra, owies. Start.
O, a ty! Ile mamy owsa litrów?
Nie wiem.
dziewięć ton. Ty, ty. To, ty, to może... Nie, nie syp do pełna. Nie syp do pełna.
A czemu?
Bo dla mnie się nie zmieści wszystko. Będę miał pięćdziesiąt procent, pięć procent tylko jak tak.
A co, mi się nie wejdzie wszystko?
Wejdzie ci wszystko. Znaczy wszystko ci nie wejdzie, no.
Czemu?
Ale zostanie, zostanie bardzo mało.
Serio?
No leć.
Czekaj, a ile zostało?
Nie wiem, czekaj, już ci mówię. cztery tony. cztery osiemset. No jedź!
Yy... Dobra, kurwa, spokojnie.
Ja, ja, ja cię dogonię, jestem taki tak szybszy od ciebie. Patrz, ja tylko podjeżdżam. Już patrz, tylko podjeżdżam.
To, to owsa nie bierz, ty weź coś to jest innego. Może ziemniaki?
No to wezmę owiec, no.
Ale myślałem, że o, o, a czym kur...
Żeby...
A dobra, to weź owies ty.
Ale co ci ten... Szkodzi, że ja wezmę co innego.
<coughs>
Na zdrowie.
<laughs> Tylko był
Kaszlałem.
A.
kaszel. Dobra, lecimy sprzedać.
<laughs>
Jeżeli dobrze zauważyłem, bo szybko to było, szybkie takie widzowie, szyb, szybkie zerknięcie.
Kurwa.
I chyba przeczytałem, że lecimy na osadę. Ten towar leci, więc to trzeba jechać. Trochę trasy jest. <laughs> Wynająć trzeba będzie pociąg pewnie.
A, dobra.
A sąsiad co robi?
Usługi.
A, usługi.
Nie mam co robić na swoim gospodarstwie, to pojechałem coś zarobić.
U.
No Rafał, to my też możemy zarobić. <laughs>
No jak kurde staniesz na poboczu i będziesz tiry łapać. <laughs>
<laughs>
No i teraz przejebane.
Nie no, żartuję.
Znalazłem cię na Google Maps. Także wiem.
Żartuję. <laughs> Żartuję. <clears throat> Zaraz zobaczymy, jak to się robi z tym pociągiem. <clears throat>
Bo na razie nie jest ślisko na drogach, także jest git.
Nie no, tutaj raczej <clears throat> to sypali chyba widzowie.
Sypali, sypali. No, no ja cię widziałem jako piątej rano pług jeździł, jak chodziłem krowy doić.
A ty jak zwykle posze-, ty, ty spałeś do siódmej sobie. A ja musiałem krowy iść doić.
<clears throat> Bo dla mnie, dla mnie siódma rano to jest noc. <clears throat>
O, słyszeliście widzowie jaki ten? <clears throat> Coś zatrzyma się, bo tu pociąg chodzi. Czy chodzi? Pociąg jeździ.
No i... Je, a jedzie, bo...
O, i, o kurde, zdążyłem.
Zdążył, <laughs> zdążył, kurde. <clears throat> Ciekawe, czy się...
O cię blać.
Zatrzyma się?
Patrz, będę szybciej ciebie przy wysypaniu.
Hmm.
<laughs>
Ale zastanawiam... A, dobra, trzeba samemu wsiąść do pociągu, okej.
To ty siadasz do pociągu, okej.
Wsiadam do pociągu byle jakiego.
Okay.
<laughs>
Sypać? Aha, nawet jeszcze nie mogę sypać. Dobra, mogę sypać. Sypać?
No sypaj. Czekaj.
Sypam.
Jak się wsiada do pociągu? A.
No.
Dobra, już wiem.
A jak się siada do pociągu? Ej, nie wiem o co chodzi, ale na M T Z mam jakąś ukrytą funkcję.
Weź jeszcze mój wysyp, bo ja w pociągu jest.
Dobra. Sześćdziesiątka? Ty to ty więcej przyciągnąłeś sześćdziesiątką.
Że co?
To ty więcej sześćdziesiątką przyciągnąłeś jakby. Pięć.
No, trochę więcej, no.
Dwa kartoszka tutaj też przyłazić?
Eee... No, tutaj chyba zaraz zobaczę. Eee, ziemniaki.
Dobra, wysypujcie teraz po kartoszkę.
Też na osadę.
O tutaj. Ale patrzę, że na ziemi jest inna ta.
No.
Inna kupa.
Co? Jak to inna kupa?
No to, to wyjdź, to zobacz. Tutaj od razu jak się wjeżdża. <clears throat> Kurde, jeszcze pociąg. No tak, jeszcze trzeba.
A co? Przecież zmieścisz się.
Nie.
Nie?
Nie. A co ty myślisz, tak w realu się jeździ?
O kurde. To, a wysypałeś mi zboże całe?
Tak, no. Ja cię kliknąłem i, i ten, i tyle.
No.
I tam już powinno się wysypać.
A. No to czyli wszystkie muszę do wagonu z...
Chyba. Nie wiem, zobacz.
Sypię?
Dobra, jedź, Rafał, bo to już M T Z.
Czekaj, kurwa. Bo ja nie wiem, czy już wysypałem wszystko? Czy co?
<clears throat> Czekaj, zobaczę. No, wysypane wszystko masz.
Dobra, widzowie, zboże ogarnięte.
Gdzie jest mój M T Z?
Yy.
Wysiadłem z mojego M T Z, ej.
Ja nie siedziałem w nim.
No siedziałeś.
<laughs> Nie?
Zobaczę na odcinku.
<laughs> Wytnę to. <laughs> Ale to mogłeś pociągiem odjechać.
No jedź tym pociągiem.
Ja właśnie ciągnikiem jadę teraz.
Jedź pociągiem.
Hmm.
Ja pierdzielę w drzewo zarąbał.
Nie wiem, bo ja w pociągu siedzę.
Płot.
Ruszysz? Ruszysz. No jedź!
Ile jeszcze?
Kurde, już, już M T Z. Ej, no czemu to tutaj nie działa? No chowaj się, ty szmato.
Mała szmata, bo...
Ja cię w dupie jeszcze przyjadę gdzie indziej. Rafałku, tylko teraz nie cofaj. Pociągiem. O, teraz możesz cofać.
No i co ty zrobił mi z ciągnikiem?
O, tu to samo tak wjechałeś.
No na pewno.
No, no, widziałem.
<laughs> Dobra. Widzowie, teraz z powrotem musimy lecieć na gospę.
Ktoś napisał do mnie. A, wiem, na takiej stronce.
Ogólnie chyba sprzedajemy wszystko. I tyle.
A so-, soję też?
No, wszystko. A weźmiemy od sąsiada.
No to leć soję.
Weź po, do sąsiada po przyczepę leć. Jeszcze jedną.
Ty, ale po co? Za dużo, no gdzie możemy?
Nie wiem czy... Ale że ty masz większy ciągnik, to ty możesz dwie pociągnąć.
No dobra, ale co tam szkodzi? Nie będziemy wszystkiego pożyczać.
No wtedy... Nie wiem, no to dobra, to możemy jeździć jak chcesz.
Też mamy swoje. O, światło włącz, bo ciemno jest. I ogólnie się na światłach jeździ.
<laughs> U, u mnie, nie, u mnie świateł nie ma.
Jest trzynasta godzina sąsiad.
<laughs> Żarówki poprzepalane.
Serio?
<laughs> Nie no, to są jednak.
O kurde. No kurde. Dziesiątka power.
Ale mogliby coś takiego dodać w farmingu, że nie wiem, że się psują żarówki po jakimś czasie.
Że mandaty na przykład. A no.
I trzeba wymienić, podejść. Kupić żarówkę.
Kupić żarówkę.
No.
Kupić alkohol.
<laughs> No, że rozgrzeć się mówisz? Przed wymianą? <laughs>
No, chłopie, co nie?
No.
O, czekaj, o kurde.
A tam, jak tam Andrzej, tam w lesie też Roz, rozgrzewka jest przed robotą?
Zależy, jak ciągnikiem to nie.
No.
Ale jak idzie się rozbierać ogrodzenia albo coś, to tak.
I... Dobra. Patrzę, ta przyczepa coraz bardziej wyjeżdża, ta czerwona z silos, ten, z wiaty. Coraz bardziej do przodu.
A no. A w ogóle po co nam do bele? O kurde, Rafał.
No, co nie mieści?
Patrz, idealnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent mam. Idealnie.
Tak?
Tak, idealnie.
No, to dobrze. Ja to jest, coś jeszcze biorę.
A właśnie, e, widzowie, e, my mamy w planach sprzedać Vistulę.
Tak.
I <clears throat> będę, będę ją dzisiaj na internet wystawiał, także możecie zobaczyć.
<laughs>
Ty, Rafał, a ja tak może naprawdę na O L X-a wystawię tak dla, dla grabeki, że, że sprzedaję Vistulę.
No. Mm. No, na pewno, kurde. <laughs>
Ty, ja porobię dzisiaj zdjęcie, wystawię.
No, jebnięty jesteś, zaraz, kurwa, te telefony się rozdzwonią.
Oj, zadzwonię, ja powiem, że... Okej, niech pan, niech pan zainstaluje Farming dwa tysiące dwadzieścia dwa. <laughs>
<laughs> Coś jeszcze mam w silosie? Dobra.
Twoje.
Szybko idzie ta orka.
Co mówisz? Szybko?
Gdzie to orasz?
No, no dziewięćdziesiąt jeden.
A, wiem już gdzie. Kurde.
To czekaj, ty się zatrzymaj z tą przyczepą jeszcze.
Taki... Ja już jestem koło tego, koło stacji benzynowej. Dobra, to jadę zatankować.
Z- zatrzymaj się, bo jestem, zapomniałem o miniaturce, że zdjęcie trzeba zrobić.
Zaraz, tylko... Kuźwa!
Kurde.
Rafał, I have a problem. Policja mnie goni.
<laughs> Jezu.
Bo nie zapłaciłem.
No i dobrze tak.
Dobra, zapłaciłem jednak. Eh, niedużo. sześćdziesiąt złotych. Już jadę.
Czekaj, za, zaraz ja do ciebie.
Ja pierdzielę, jak mnie to wkurza.
Nie było tak pędzić. A, y,
To kolonia specjalna. Wszyscy tutaj. Będę koło, koło tych bloków jakby.
no. Lecę już, lecę. Zadzieram kiecy i lecę. Yy, tak. To co robimy jako pierwszo Pawlak?
Ja... Co to znaczy?
No, jaki zarobek?
Ja cię walę w dupę, ty mi, ty mi zarobi.
Zgaduję, zgad... ile zarobimy kasy?
A nie wiem.
Ile tak z dziesięć tysięcy zarobimy chociaż?
Ty no, zależy jeszcze, no pewnie tak. Ale to, to zależy też od tego, od tego wszystkiego. No Rafał, ja już na ciebie czekam. O, jedziesz, Isiuntka.
<laughs> Jadę. We to weź ty pociągiem cofnij.
Patrz. Up, kurwa. Dobra, nie wycofam, bo musimy ten zrobić.
Znaczy... No znaczy przyjedźmy, a później cofnij pociągiem.
Czyli to muszę jechać to sprzedać teraz, tak?
Nie, znaczy jedź poza ten, poza szlaban.
O,
W sensie. I zaraz ja mam fajny pomysł na zdjęcie.
teraz mi to powiedziałeś, jak już jestem ku prawie Kaszebę.
Co ty pociągiem do przodu pojechał? <laughs> Nie jedź tam, bo zaraz ci pokażę, że żebyś plon z...
Nie wiem. Sam teraz jedź.
Nie, kurde, nie jedź do końca.
Cofać teraz?
Cofaj.
Ja. O, siema Kaszebę, ja cię właśnie widzę.
Dobra.
Dzień dobry. Ty w pociągu to flaszka leży Zbyszka. Bierzemy?
Pff.
Brać?
Nie wiem. Widzowie, flaszkę ten... Nie, czekaj, jedź do przodu jeszcze.
O ty kurwo.
<laughs> Dobra, może jakoś ominę. <laughs> Kurde, dobrze zahamowałem. <laughs>
A ty, ty możesz mojego M T Z-a ruszysz?
Wziąłem, bo chciałem przyjechać na drugą stronę, a ty musisz do przodu teraz.
<laughs> Wychodź. Wychodź.
Musisz do przodu jedź.
Wychodź.
Do przodu jedź, pociągiem.
Wychodź.
Jedź tu pociągiem. Jedź pociągiem najpierw.
Wychodź.
Od...
Nie, bo mnie uchujesz.
Ja jestem tutaj zaparkować. Za, za, za szlaban.
Czekaj, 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 musimy koszty zobaczyć.
<laughs>
Widzowie, Rafał jest trochę nie ten teges. O, dobra, już, tak? Już, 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 już.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Już, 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 już. Ja ci pierdolę.
I teraz cofnij. <laughs>
Wypierdalaj z tego silnika, śmieciu. Wychodź.
No to masz. Sobie jedź.
I dzięki. Jadę wysypać.
No nie wysypuj!
<laughs> Puszczaj mnie. I widzisz?
Zatrzymaj się tu prosto.
I to ma być realna gra, tak?
No bo ty denerwujesz mnie dzisiaj.
Czekaj, przed, przed tobą się zatrzymam.
Ale nie centralnie przede mną, ale dobra. Mogę z boku.
Jeszcze może duże frytki do tego z McDonaldu, co?
Yy, poproszę jeszcze kawę i herbatę. Z mlekiem.
Ja! A z takim mlekiem spermowym, czy nie?
<laughs> z, z, mle z mlekiem. Dobra, już nie będę mówić. <laughs> ale, ale Andrzej się zaśmiał, wie o co chodzi. <laughs>
<laughs>
Wiem, o co chodzi.
Dobra.
Kurde, kusi mnie ta orka na osiemdziesiąt trzy, ale strasznie duże te pole jest.
Zaraz pomożemy.
Na razie to ja muszę jedno skończyć.
<clears throat> Tak.
Już?
No. Dawaj, gazu.
Dziewczyna, jak do ciebie dziewczyna napisze, powiem ci tyle, to już kurwa sto myśli na minutę. Zgaś te światło, filcie.
Mówię, zapalić światło mam.
Ach, teraz zgaś, jak ja jest jadę przed tobą.
Ja już nie wiem.
O, ty, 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 ty. A no mówiłem ci, patrz, i teraz... I...
No to jedź. No to ty, ale tu i tak na pociąg sypie.
Nie.
A nie, tutaj.
Widzisz, kasę nam dodaje.
A, tutaj. No to tutaj. Ale pi- dobra.
No i ciekawe, ile dostaniemy z kartoszki. Aha, tylko tysiąc dziewięćset.
No fajnie. <laughs> Ja mówiłem, że może tutaj było do silosa. No to czyli z dużego zarobku dzisiaj chyba nie będzie, ale zawsze coś.
No, o, właśnie zawsze, zawsze coś. Trzeba będzie chyba jeszcze mleko sprzedać dzisiaj na odcinku.
No to jedź teraz.
Dobra.
Tylko tam mamy...
Tak jakby ja na razie, widzowie, przepraszam, jak gdzieś tam wjadę w drzewo, ale to jest siła... Kuźwa. Weź, Rafał. Czekaj, ty sobie grałeś, a ja wróciłem z myślami.
W tym już mamy to. To tutaj hamujemy. Y, R i start. No i tylko tyle. Fajnie. No i teraz co zrobić, żeby... Chyba pociągiem jadę do przodu.
Mhm.
Żeby to sprzedać. Tak, tak mi się wydaje, nie wiem. Nie wiem, widzowie.
A gdzie jest w ogóle, gdzie się sprzedaje mleko ogółem?
Co?
Gdzie się mleko sprzedaje?
Zaraz ci powiem.
Widzowie, podpowiadajcie w komentarzach.
<laughs>
<laughs> Odcinek wyjdzie w grudniu.
Mleko. Mleczarnia. Pisze mleczarnia.
Ale gdzie to jest?
No to mleczarnia pewnie na mapie pisze.
Ale gdzie to jest?
A to, to zobacz, gdzie jest mleczarnia. To kur...
Czekaj, już mi się gdzieś przypomina, gdzie ona może być.
I... Co też jest?
Bo ja tam kiedyś jeździłem.
O kurde, pociąg wyrusza teraz do Osada i powróci po drugiej stronie mapy. Chcesz, aby sprzedano załadowane do pociągu produkty w Osada? Tak, widzowie.
Tak. O kurde! Ej, tylko pięć tysięcy.
No, a co ty myślałeś, kurde?
A, bo... Ty! A... Ale patrz, ile my owsa sprzedaliśmy.
No, mało.
Dostaliśmy jakby za soję jakby. To nie, to nie to, to coś, coś, coś się stało. To coś jest zwalone. Jak tak.
Co jest?
I Rafał, jak e, wypożyczę maszyny kontraktu, to dostanę mniej, czy normalnie tak jak pokazuję?
No. No. Nie, dostaniesz mniej wtedy.
Tak.
Mhm. Czyli, a nie, no mi się wydaje. A zaraz zobaczę. Może tylko soję sprzedaliśmy. Bo tu można jeszcze podjechać, można z powrotem z silosa wysypać. Ale jak będzie pusty silos, to czyli... Czyli wszystko poszło.
Zobacz se na pole osiemdziesiąt trzy.
No właśnie! Owies został.
No to ci mówiłem.
Jezu.
To jeszcze raz jedziesz. <laughs>
<laughs> Ciekawe, czy też się wynajmie pociąg tak szybko. Pytanie, jak on już pojechał. No ale coś kurde... Dobra. Dobra, widzowie. Trudno. To też... Yy... A co ty chciałeś, Andrzej? Bo przerwałem tobie.
Żebyś, żebyś zobaczył sobie na pole numer osiemdziesiąt trzy.
A co ty robisz?
<laughs> Będę to orał. Czteroskibowym pługiem.
osiemdziesiąt trzy?
Gdzie ono jest?
Pole?
No koło torów.
A, te.
<laughs>
No to kurde, to kurde, to nie, ta, nie takie pole się orało.
osiemdziesiąt trzy?
Pewno czteroskibową.
No, co myślisz? Dwójko się orało takie pola. W realu.
Ty, ja w realu oram dwójką takie pola. <laughs>
Ciebie orają chyba w szkole.
<laughs>
No, no i dobra, dobra, ja lecę.
<laughs> Nie, żartuję, kurwa, Pawlak, nie denerwuj, Pawlak!
Siema.
Mleko sprzedawaj. <laughs> Sorry.
A, muszę wziąć kontrakt, <laughs> zapomniałem.
Dobra, Pawlak. Y. Mleko tam mamy, ten zbiornik obok mleczarni taki na mleko jest.
Ale Pawlak wyszedł. Ale Pawlak wyszedł.
Wyszedł?
No.
Serio?
No.
<laughs> X D. Pawlak. Nie obrażaj się, wiem, że jeździsz po gospie. <laughs> Kurde. Czemu nie, nie rozumiem, czemu ten nie sprzedało owsa. Nie rozumiem czemu, kurde. Może nie do tego sypałem, co trzeba. Może nie... Aha, dobra. To jest, wysypię owiec po prostu do tego samego wagonu, co soja. Pawlak.
No nie ma go jeszcze.
No jak nie, jak po gospie jeździ.
Ale na Discordzie go nie ma.
<laughs> Obraził się. Pawlak. Pytanie, czy pociąg już wrócił. Wrócił. Dobra. O kurde, byłem w nim. <laughs> Dobra. Hmm. Co jest? Zapaliłem. Okej. Czyli do tego pierwszego wagonu nie wyszło, to wsypujemy do drugiego.
Kurde. O kurde. Ajajaj, hamulce słabe. Yy, I tak, widzowie.
Co tu robi pniak drzewa?
Nie wiem. Yy, b, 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 coś chciałem kliknąć R. O, wiesz. Okej. Jest owies.
Pawlak wysłał film na grupę.
I co zrobił?
Nic, wysłał, ktoś mnie gonił. Jak jedzie M T Z-em?
A, mleko, no to tylko tysiąc trzysta za tysiąc litrów. Chyba widzieliśmy, widzowie, tam Andrzeja, ale nie byłem pewny, czy to on. <laughs> Ale chyba on.
Może tak, mnie.
<clears throat> Tutaj też fajne miejsca są na pola. I sprzedajemy. Uuu! jedenaście pięćset. Robi wrażenie. <laughs> No to tylko jeszcze zostało <clears throat> Wistulę sprzedać. I będzie stać nas na nowy kombajn. A jeszcze kombajn sprawdzimy, ile kosztuje. Kombajn kosztuje dwadzieścia cztery tysiące plus jakieś dodatkowe pewnie ustawienia. Plus header, no to akurat tak w trzydziestu tysiącach się zamkniemy. Ale sąsiad i tak ma szybszy kombajn. O dwa kilometry szybszy.
No, ale za to mam chyba mniejsze pola.
<clears throat> No dobra, to myślę, że chyba już będziemy, widzowie, kończyć. Yy, bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika. Możecie też napisać komentarz, żeby yy, jakiś, nie wiem, żeby Pawlak <laughs> się nie obrażał. <laughs> I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.
Siema.